Hej widzowie, witajcie i w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie NARATUNEK 112. Ostatnio prosiliście mnie, żebym troszkę coś innego nagrał, więc znalazłem odcinek 112. No i w dzisiejszym odcinku sobie go obejrzymy, a jest podobno fajny, bo jest o alarmie bombowym, gdzie sobie dwójka chłopaków zrobiła jaja. Więc w sumie troszkę nie fajnie, ale zobaczymy ten odcinek. Zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał, no i nie będę już wam dalej przedłużał. Idziemy do odcinka.
Kuba Nowaczyk, który po rozwodzie rodziców mieszkał z mamą, zaprosił do domu swojego przyjaciela Marcela. Nastolatkowie spędzali czas grając na konsoli.
Czy tylko wy widzowie, jak byliście młodzi, to zamiast grać na konsoli u kolegi siedzieliście i co innego robiliście albo wychodziliście na dwór? Bo ja tak. No ale bywa, nie?
Załatw go od tyłu.
Granatem?
Czym chcesz, tylko szybko, bo nas otoczą.
Cześć chłopaki.
Dzień dobry.
Kuba, pomóż mi z tą torbą z zakupami.
Teraz nie mogę. To jest online, na żywo. Mamy szansę wygrać mecz.
A wy chłopaki czasem nie macie jutro sprawdzianu z historii?
Mamy, ale czy to takie ważne? Nie.
Zagadałaś mnie, przegraliśmy przez ciebie.
Ale jakich zagadała? Przecież gadałeś i grałeś, ale no dobra. Czasem jak mnie ktoś zagada, jak sobie gram coś tam, to też w sumie. Tak troszkę jestem zdekoncentrowany, więc... No bywa, no. Na przykład Fortnite.
Synu, zadałam pytanie, co z jutrzejszym sprawdzianem z historii.
A co ma być? Już dawno wykułem wszystko na blachę.
Może sobie jeszcze powtórzycie?
Ja wszystko pamiętam, proszę pani.
Ja też.
Dobrze, Kuba, to chodź, pomóż
<laughs> Ja już myślałem, że im zada pytanie jakieś. Kurde, ale byłaby goatem, jakby zadała im pytanie jakieś. Proszę, zadaj im, zadaj im. Ja to muszę zobaczyć.
mi, weź tą torbę i rozpakujemy zakupy.
Nie zaczynaj beze mnie. Taki już jestem, że wszystko przekładam na ostatnią chwilę. Pomyślałem, że do sprawdzianu pouczę się wieczorem.
A, czyli się nie uchylił, bo mamę, no. Typowy ja.
Ale tak wciągnąłem się w grę, że spać położyłem się dopiero po północy.
Dzień później Kuba wstał zmęczony i niewyspany. W drodze do szkoły Marcel przepytywał przyjaciela z dat historycznych.
Kiedy podpisano traktat wersalski?
1918? 19?
Ale kiedy dokładnie? Dzień i miesiąc.
Nie wiem, kuźwa. Wszystko mi się pomieszało.
No rel, w sumie, wiecie co, ja w ogóle ogólnie to ja mam problemy z pamięcią, jeżeli chodzi do daty. No jeżeli chodzi o moich znajomych, jak mają urodziny, ja nigdy nie wiem kiedy. <laughs> Oni zawsze mają do mnie problem i się obrażają, że ja nie wiem kiedy mają datę, ale to nie moja wina, tak?
Jak dostanę pałę, matka urwie mi łeb. Nie mogę mieć zagrożenia na koniec roku.
To olejmy sprawdzian. Pojedźmy połazić po galerii.
A skąd weźmiemy usprawiedliwienia? Nie miałem nawet po co przychodzić do szkoły i pisać sprawdzian. Tylko bym się ośmieszył. Sam sobie byłem winny.
Ale przynajmniej wie, że źle zrobił, że mógł zrobić tak, więc wybaczamy, wybaczamy chyba widzowie, nie?
Zamiast grać, mogłem powtarzać materiał. W głowie słyszałem już słowa mamy, a nie mówiłam. A z zagrożeniem na koniec roku mogłem pożegnać się z konsolą. Obczaj. Ktoś zgubił telefon.
Działa?
Nawet nie jest zablokowany.
To co z nim zrobimy?
To właśnie wtedy wpadłem na najbardziej kretyński pomysł, jaki kiedykolwiek przyszedł mi do głowy. Jakbyśmy zadzwonili na 112 i powiedzieli, że w szkole jest bomba?
Grubo.
O, grubo, a jak dopiero potem dostaniecie takie bęcki, to dopiero będzie grubo, nie? W ogóle dzisiaj miałem interwencję policji. Śmiesznie, akurat jakaś miła policja była, miło, więc się pośmiałem z nimi, ale interwencja sama była niemiła, ale policjanci byli mili, więc o tyle dobrze, nie? Ale beka, <laughs> że nagrywam teraz 112, nie? A dzwoniłem dzisiaj na 112, a znaczy nie ja, ale moja babcia. No.
Musieliby odwołać wszystkie lekcje.
Zrób to.
A jak nas namierzą?
Niby jak? Przecież to nie nasz telefon. Taka okazja się już nie powtórzy. Nie bądź rura, nie pękaj, dzwoń.
Ale on jest debilem. Bo jak zostawi ten telefon potem tutaj, to jakby będą ślady jego rąk na tym, odciski palców.
Poczułem się pewniej, mając przy sobie znaleziony telefon. Nie przyszło mi do głowy, że ktoś przez nasz żart może mieć potem problemy. Myślałem tylko o sobie.
Telefon od Kuby odebrała operatorka Olga Adamczyk, która w tym dniu pełniła swój dyżur w Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 21, w czym mogę pomóc?
Zgubiłem ogórka. Naprawdę, to jest serio, to jest poważna sprawa. No.
Czy rozmawiam z policją?
Nie, jestem operatorem numeru alarmowego. O co chodzi?
Dzwonię z ważną informacją. Dzisiaj rano w liceum imienia Traugutta przy Żwirowej podłożono bombę.
Naprawdę? A masz świadomość, jakimi konsekwencjami grożą takie telefony?
Ja nie żartuję, w budynku jest bomba.
Posłuchaj mnie, nasza rozmowa jest nagrywana i jeśli nie przestaniesz, będę zmuszona przekazać te nagrania policji.
Głucha jesteś, babo? Przecież mówię, że to nie żarty. Zginą niewinni ludzie.
A powiedz mi, skąd masz informację o bombie?
Bo ją podłożyłem, jakby... <laughs>
Sam ją podłożyłem.
A dlaczego?
Mam swoje powody. Radzę wam się pośpieszyć.
Możesz mi powiedzieć, co to jest za ładunek?
To bomba szybkowarowa, taka sama jak w Bostonie. Sam ją zrobiłem.
Wiesz, że to w ogóle nie jest śmieszne?
No wiem, <laughs> jakby wiem, po to dzwonię. <laughs>
I posłuchaj mnie, jeśli powiadomię służby, to nie chciałabym być w twojej skórze.
Jeśli nic nie zrobisz, będziesz miała niewinnych ludzi na sumieniu.
Halo? Halo? Miałam niemal całkowitą pewność, że alarm bombowy to jedynie bezmyślny żart.
I miałaś rację.
Ale jeśli istniał choć cień możliwości, że komuś mogła stać się krzywda, nie mogłam zignorować tego zgłoszenia. Od razu skontaktowałam się z oficerem dyżurnym policji. Mówi operator numer 21. Właśnie otrzymałam telefon z informacją o bombie. Człowiek, który zadzwonił, twierdzi, że podłożył bombę szybkowarową w liceum Traugutta przy ulicy Żwirowej.
Udało ci się ustalić, skąd wykonano połączenie?
System mi pokazuje, że są to okolice parku przy ulicy Moniuszki. To są jakieś 2 kilometry od tej szkoły. Przygotuję dla was nagranie.
Przyjąłem. Wyślemy tam radiowóz i skontaktujemy się z dyrekcją szkoły.
Jesteśmy w kontakcie. Liczyłam, że policja szybko ustali dane żartownisia i stosownie go ukarze. Fałszywe zgłoszenie alarmu bombowego jest przestępstwem, za które grozi od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności.
Ej, czaicie pójść na 8 lat za głupi telefon na 112, gdzie mówicie, że jest bomba w szkole? Trochę dużo, ale no to jest taka kara dla debili, nie? Jakby ktoś dostał 8 lat, nie? Jakbym był sędzią w tym, to jakbym dostał takie zgłoszenie, to bym tak. Puk 8 lat, puk 8 lat, puk 8 lat, puk 8 lat. I może w końcu by przestali takie głupie żarty robić, ale puk 8 lat. <laughs>
Żałuję, że nie zdążyłam powiedzieć tego mojemu rozmówcy.
Stary, to było genialne.
Lepiej stąd chodźmy, zanim przyjadą psy.
Ej, nie wyrzucaj go, może jeszcze się przyda.
A jak nas namierzą?
Wyłączę go na wszelki wypadek.
Dobra. Byłem wtedy z siebie strasznie dumny i cieszyłem się, że zaimponowałem koledze. Nie miałem pojęcia, jakie konsekwencje będzie miał dla mnie ten telefon.
Wkrótce Kuba i Marcel dotarli do szkoły, gdzie od razu zauważyli stojący przed jej bramą radiowóz.
Udało ci się.
Cicho.
Na bank odwołałem lekcję.
Mhm. Tak, odwołali lekcję.
Ha, inteligencja, nie ma lekcji, a! Nie ma lekcji, a!
Do szkoły przyjechali saperzy i przeszukali budynek, ale nic nie znaleźli. Z Marcelem wróciliśmy do domu, a ja kazałem mu przysiąc, że nigdy nie opowie nikomu o tym, co zrobiliśmy.
No i w tym momencie wszystkim powiedział.
Następnego dnia w sobotę Kuba spędzał czas w domu, a jego mama przygotowywała właśnie obiad.
Mamo, co ci jest?
Ćmi mnie w głowie.
Chodź, usiądź sobie.
Boli.
Może dam ci jakieś leki przeciwbólowe.
Boli, kurde, to ten sprawdzian z matmy. Źle napisałeś! Jedynka!
Ciężko mi się oddycha.
Otworzę okno.
I leży jeden z kibidi. <laughs> Nie, no dobra, nie śmiejmy się z tego, to jest poważna rzecz. <laughs>
Mamo! Co się dzieje? Zadzwonić po karetkę?
Nie, po kebaba. <laughs> Po kebaba zadzwoń, mała, chcę kebaba.
Nie miałem pojęcia, co dolega mamie. W jednej chwili czuła się dobrze, ale nagle dopadł ją ból głowy. Wiedziałem, że sam nie dam rady jej pomóc. Zadzwoniłem na 112.
Telefon od przerażonego nastolatka odebrał operator Łukasz Huber.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 73, w czym mogę pomóc?
Pomocy, coś złego dzieje się z moją mamą.
Powiedz, jak się nazywasz i skąd dzwonisz?
Nazywam się Kuba Nowaczyk. Moja mama to Agnieszka. Dzwonię z naszej szeregówki na Giewontowej 27.
Co się dzieje z twoją mamą, Kuba?
Gotowała obiad, złapała się za głowę. Osadziłem ją na krześle, ale straciła równowagę i upadła. Bełkocze.
A jest przytomna?
Tak, ale jest coraz gorzej.
Dobrze, najważniejsze, żebyś nie panikował. Wyślę do was karetkę, ale najpierw muszę ustalić kilka rzeczy. Powiedz mi, czy twoja mama leczy się na coś przewlekle?
Nie.
A czy takie sytuacje zdarzały się już wcześniej?
Nigdy, to pierwszy raz. Opadł jej jeden kącik ust.
Oho, będzie udar.
Kuba, każ mamie się uśmiechnąć.
Mama, uśmiechnij się do mnie.
Nie dobra, ale tak bez beki? Kurde, ale ma przesrane, nie? Kurde, ale to jest słabe. Ale ciekawe, jaki plot twist będzie tego, że ona udaru dostała, nie? I że to on tam zadzwonił. Ciekawe, ciekawe.
Czy kącik ust wciąż opada?
Tak.
Dobrze, a teraz poproś mamę, żeby zamknęła oczy i wyciągnęła ręce do przodu.
Mamusiu, daj ręce do góry, o tak.
A, bo to się kameruje, tak?
Zauważyłeś coś, Kuba?
Jedno ramię ma wyżej, drugie niżej.
Okej, a teraz poproś mamę, żeby powiedziała jakieś proste zdanie, na przykład mam na imię Aga.
No ja nie mam na imię Aga, to nie powiem tego.
Mamo, powiedz, mam na imię Aga. Nie mogę jej w ogóle zrozumieć.
Kuba, pozostań z mamą i monitoruj jej stan. Ja wysyłam do was karetkę. Po wykonaniu testu FAST miałem już pewność, że kobieta przechodzi udar mózgu.
A, mówiłem! Inteligencja, mówiłem! Ha, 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 mówiłem, że ma udar.
Tak ogólnie to nie śmiejemy się z takich rzeczy, widzowie, i to jest strasznie przykre i słabe, że ktoś dostał takiej choroby i ma udar albo coś. Ale z racji, że to jest kanał komentary i family friendly i zabawowy i wszystko komediowy, więc możemy się śmiać, nie? I żartować ze wszystkiego. No dobra, nie ze wszystkiego możemy, ale...
Musiała jak najszybciej trafić do szpitala. Skontaktowałem się z dyspozytorem pogotowia. Z tej strony operator numer 73 potrzebuje pilnie karetki na ulicę Giewontową 27. Matka chłopaka, z którym rozmawiam, ma objawy udaru. Test FAST pozytywny, wszystkie objawy potwierdzone.
W jakim jest stanie?
Przytomna, ale według chłopaka stan szybko się pogarsza. Lada chwila może stracić świadomość.
Wysyłam karetkę. W kontakcie.
Okej, dzięki. Kuba, karetka jest już w drodze. Do tego czasu musisz zająć się mamą.
Co mam robić?
Przede wszystkim nie podawaj jej nic do picia ani do
Widzowie, słuchajcie, bo to są ważne rzeczy w sumie. No, to teraz ja się z wami edukuję, nie? Ja dużo miałem na lekcjach EDB takich różnych rzeczy, ale teraz się razem poedukujemy, nie?
jedzenia. A jeżeli jest przytomna, ułóż ją w pozycji z tułowiem uniesionym tak na wysokość 30-40 cm.
Pan wie, co jej dolega? Czy to jakiś wylew?
Nie wykluczam tego, ale diagnozę postawią lekarze. Na razie skup się na mamie, proszę.
Nie mogłem uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Przecież mama zawsze była okazem zdrowia. Nigdy się na nic nie skarżyła. A tu nagle wylew? Skąd? Jak? Do dzisiaj się nad tym zastanawiam.
Wkrótce w domu Nowaczyków pojawili się ratownicy, którzy natychmiast przystąpili do działania.
Halo, proszę panią. Pani mnie słyszy? Jak się pani nazywa? Okej, Tomek, przygotuj sprzęt, ciśnienie i saturację. Ja sprawdzę co z panią. Halo, proszę panią. Jak się pani nazywa? Kącik ust opuszczony. Może pani mi ścisnąć? Jeszcze momencik. Proszę ścisnąć obydwie ręce, tak samo mocno, mocniej. Jeszcze raz. Dobra, wyraźnie niedowład lewej kończyny.
Kuba, słyszę, że ratownicy już działają. Zostawiam twoją mamę w dobrych rękach. Mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia.
Ja też.
Jak parametry?
Ciśnienie lekko podwyższone.
Czy to wylew?
Wszystko na to wskazuje. Zabieramy ją do szpitala.
Do którego szpitala ją zabieracie?
Na Koszykową.
Dzwonię do taty.
Przygotuj płachtę.
Halo, tato. Mama jest chora. Wiozą ją do szpitala na Koszykową. Mogę jechać z wami?
Nie, nie możesz. Musisz jechać własnym transportem.
Jadę autobusem. Spotkajmy się na miejscu. Nie brałem pod uwagę takiej opcji, że mama może umrzeć. Sprawdziłem w internecie informacje o udarze. Wszędzie było napisane, że liczy się czas. Od razu zadzwoniłem po karetkę. Zabrali ją do szpitala 10 minut później. Musiało być dobrze. Musiało.
Na oddział udarowy naszego szpitala przywieziono 45-letnią kobietę. Badania tomografem i rezonansem magnetycznym potwierdziły krwotoczny udar mózgu. Na szczęście kobieta trafiła do nas w krótkim czasie. Podjęliśmy natychmiastowe leczenie. Za pomocą leków obniżyliśmy ciśnienie wewnątrzczaszkowe.
Chociaż jej stan był ciężki, rokowania były pomyślne.
No i Sigma, no i na to wygląda, że przeżyła, nie? Git. Tylko ciekawe teraz jak z habilitacją? Język polski trudny, ale wiecie, o co mi chodziło, widzowie, nie? <laughs>
Kuba spędził w szpitalu kilkanaście godzin, po czym wrócił do domu. Następnego dnia rano czekał na swojego ojca Jerzego, który miał mu przekazać najnowsze informacje o stanie zdrowia mamy.
Widziałeś się z nią? Gdzie mama?
Synku, tak mi przykro.
Gdzie jest mama?
Mama nie żyje.
O kur... No to ten. Przykro mi, to ten. Widzowie, w takim razie proszę zaznaczyć tą minutę i napisać znicz. No, to ten. Przykro mi, przykro mi. Ale tu jeszcze jest 10 minut około odcinka, więc jestem ciekaw... W sensie 10 minut, 5 minut odcinka jeszcze, więc jestem ciekaw, co tu się dalej stanie. Jaki plot twist, jaki plot twist.
Boże, nawet nie wiem, co mam ci powiedzieć. Jakiś idiota zadzwonił do szpitala. Zadzwonił do szpitala i powiedział, że podłożył bombę. Znaleźli na korytarzu jakieś podejrzane reklamówki i wtedy to się stało.
O kurwa. To ten kolega zadzwonił na... Ten kolega zadzwonił i powiedział, że jest bomba. I znaleźli jakieś podejrzane reklamówki. Pomyśleli, że tam jest bomba i ewakuowali cały szpital, ale nie udało się tej uratować. O kurwa. Przecież ten chłopak zabije kolegę, nie? Ja pierdo... Już wiadomo, o co mu chodziło z tym telefonem, nie? Przesrane.
Ona znowu dostała wylewu, ale nie zdążyli jej uratować.
Kto zadzwonił? Kto to był?
Nie wiadomo. Policja go szuka.
Nie docierało do mnie, że mamy już z nami nie ma, że już nigdy jej nie zobaczę. Dopiero później przyszła mi do głowy myśl, że gdyby nie alarm bombowy, mama może wciąż by żyła. Miałem swoje podejrzenia, kto to mógł zrobić.
Tego samego dnia Kuba pojechał do Marcela, który nie wiedział, że matka
Jezus, jaki on miał wzrok taki pusty. Po prostu wszedł tak. Ale będzie bitka, nie?
przyjaciela zmarła.
Chcesz obczaić tą nową gierkę? Patrz, kupiłem nowe pady.
Może później. Masz coś do picia? Zaschło mi w gardle.
Co masz taką minę? Stało się coś?
Zmęczony jestem, całą noc kołem do sprawdzianu.
A chcesz coli czy soku?
Najlepiej to zrób mi mocnej kawy. Nie chciałem wierzyć, że Marcel mógłby zadzwonić do szpitala i wywołać alarm bombowy. Ale musiałem mieć pewność, że to nie on.
Okazało się, że Marcel wciąż nie pozbył się telefonu, z którego zadzwoniliśmy na 112 z informacją o bombie w naszej szkole. Sprawdziłem ostatnie połączenia. Z telefonu, który Marcel trzymał w pokoju, nad ranem zadzwoniono na 112.
Ja pierdzie... Czyli to serio ten jego kolega? Ja nie mogę. No to mamy przejechane.
Kuba wstrząśnięty odkryciem zadzwonił na numer alarmowy 112. Zgłoszenie odebrała operatorka Olga Adamczyk, ta sama, która kilka dni wcześniej przyjęła zgłoszenie o alarmie bombowym w szkole.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 21, w czym mogę pomóc?
Jestem 60. Więc proszę wezwać policję, bo chcę na 60. Już.
Musi pani wezwać policję.
Najpierw niech pan powie, co się stało, skąd pan dzwoni i jak się pan nazywa.
Jestem Kuba. Dzwonię z mieszkania kolegi.
Adres?
Lipowa 45/3.
Dlaczego chcesz wezwać policję? Czy ktoś potrzebuje pomocy?
Wiem, kto dzisiaj dzwonił do szpitala na Koszykowej.
Mógłbyś mówić jaśniej?
Chodzi o alarm bombowy.
A czy wiesz, kim jest sprawca?
To mój kolega, Marcel Grodziński.
Powiedz mi, skąd masz te informacje? Czy ten chłopak przyznał ci się, co zrobił? Kuba.
To moja wina.
Nie rozumiem.
To ja znalazłem ten telefon. Zadzwoniłem na 112 i powiedziałem, że podłożyłem w szkole bombę.
Głos od razu wydał mi się znajomy, ale kiedy Kuba przyznał się do tego, co zrobił, wtedy uświadomiłam sobie, z kim rozmawiam. I przyznam szczerze, byłam w lekkim szoku. To ja wtedy z tobą rozmawiałam i ostrzegałam cię, że takie telefony to nie jest zabawa.
Wiem, wiem.
Powiedz mi, czy ty masz coś wspólnego z dzisiejszym alarmem bombowym w szpitalu i czy zdajesz sobie sprawę, że jedna z pacjentek podczas ewakuacji zmarła?
To była moja mama. Wczoraj w południe dostała wylewu i zabrali ją do szpitala na Koszykową.
Kuba, naprawdę bardzo mi przykro, serdecznie ci współczuję. Czyli twierdzisz, że nie masz nic wspólnego z alarmem bombowym w szpitalu, tak? I zrobił to twój kolega.
Tak.
A masz na to jakieś dowody?
Sprawdziłem historię połączeń w telefonie, który znaleźliśmy w parku i z którego dzwoniliśmy na 112. Wszystko się zgadza.
Zostań na linii, skontaktuję się z policją. Czy ty jesteś w mieszkaniu tego kolegi?
Tak, ale on nie wie, że dzwonię.
No ja nie wiem, czy nie wie, że dzwonisz, bo strasznie głośno mówisz, wiesz?
No chyba, że ten twój kolega jest głuchy, tak jak ja, w sumie, no to... Kto wie?
Muszę zrobić mi kawę.
Włącz proszę telefon w tryb głośno mówiący. Schowaj go tak, żebym was słyszała. Zaczekaj na linii i zachowaj spokój. Na początku byłam wściekła na Kubę, ale kiedy usłyszałam, co się stało z jego mamą, dosłownie mnie zatkało. Popełnił bardzo duży błąd i zapłacił za to najwyższą cenę. Mówi operator numer 21. Mam informację w sprawie osoby, która wywołała dzisiaj rano alarm bombowy w szpitalu na Koszykowej. Nazywa się Marcel Grodziński, mieszka na Lipowej 45/3.
Skąd te informacje?
Zadzwonił jego kolega, który 2 dni temu wywołał alarm bombowy w liceum na Żwirowej.
Przyjąłem. Wysyłam tam radiowóz.
Nie wiedziałem, ile słodzisz. Dałem ci dwie.
Ale mu sprzedał hita, ty! <laughs> Co jest? Ale dostał. <laughs> O kurde.
Wstawaj!
Kuba, co się stało? Co to jest za hałas? Co zrobiłeś? Odpowiedz!
Uderzyłem go.
Uspokój się i powiedz mi, w jakim stanie jest kolega. Powiedz mi, co się z nim dzieje.
Leży się nie rusza.
Czy oddycha?
Nie wiem.
Sprawdź, przyłóż policzek do jego ust i obserwuj ruchy klatki piersiowej.
Słyszę, jak oddycha.
Czy doznał jakichś obrażeń? Widzisz krew?
Nie, uderzyłem go pięścią w skroń. Chyba go zamroczyło.
Policja jest już w drodze. Zostań na miejscu i cały czas monitoruj stan poszkodowanego, dobrze?
Dobrze.
Chłopak niestety nie zapanował nad swoimi emocjami. Musiałam go uspokajać oraz motywować do wykonywania poleceń. Nie wiedziałam, w jakim stanie był poszkodowany. Każde uderzenie w głowę może prowadzić do poważnych powikłań. Wysłałam na miejsce karetkę pogotowia.
Po kilku minutach w mieszkaniu Marcela pojawili się policjanci, którzy przystąpili do interwencji.
Słyszysz
Go obudziła, nie? Klap w ryj, <laughs> klap w ryj. Słyszysz mnie? <laughs> Dobra, to mnie jednak rozbawiło.
mnie? Powiedz coś.
Co? Co się stało?
Jak się czujesz?
Niedobrze mi.
Możesz mieć wstrząs mózgu. Leż spokojnie. Zaraz badają cię ratownicy.
Dlaczego mnie uderzyłeś?
Moja mama nie żyje! Przez ciebie!
Co?
Miała wczoraj wylew. Zabrali ją do szpitala na Koszykową. A ty zadzwoniłeś tam i musieli ewakuować wszystkich pacjentów.
Nie wiedziałem. To miał być tylko żart.
Kuba, słyszę, że policjanci są już na miejscu, w związku z tym ja kończę zgłoszenie. Jest mi naprawdę bardzo przykro z powodu twojej mamy. Bezmyślność obu nastolatków zakończyła się straszną tragedią. To jednak był dopiero początek. Czekała ich jeszcze sprawa w sądzie. Konsekwencje głupich żartów mogły się ciągnąć jeszcze za nimi latami.
Pojedziesz z nami na komisariat złożyć zeznania. Masz telefon, z którego dzwoniliście?
Ratownicy zabrali poszkodowanego chłopca do szpitala, a my zawieźliśmy na komendę drugiego nastolatka, którego przesłuchano i złożył szczegółowe wyjaśnienia.
Przyznał się do wywołania alarmu bombowego w liceum przy ulicy Żwirowej. Obu nieletnim groziło umieszczenie w zakładzie poprawczym. Dodatkowo opiekunowie prawni z pewnością poniosą koszta powiadomienia służb.
Ojoj, tata będzie wściekły. Nie dosyć, że mu żona zmarła przez głupi żart syna i ten, i kolegi jego, a teraz jeszcze będzie musiał płacić za to, że alarm był tu i ten troszkę au.
Po śmierci matki Kuba zamieszkał ze swoim ojcem. Sąd rodzinny skazał Kubę na dozór kuratora. Marcel Grodziński za wywołanie alarmu bombowego w szpitalu i narażenie pacjentów na niebezpieczeństwo umieszczony został w zakładzie poprawczym. Dodatkowo sąd obciążył rodziny obu nastolatków kosztami przeprowadzonych ewakuacji.
Do dzisiaj płacę za swoją głupotę. Skreślono mnie z listy uczniów, więc teraz chodzę do szkoły wieczorowej.
Wieczorowa szkoła to nie jest dla osób, które pracują i są dorosłe? Nie znam się. Możecie napisać widzowie w komentarzach. Chętnie poczytam i się dowiem. No, to piszcie.
By zająć czymś głowę, skupiłem się na nauce. Chcę jak najlepiej napisać maturę. Dzięki tacie nie rozmyślam już tak bardzo o mamie i Marcelu. Próbuję żyć dalej. Obiecałem sobie, że kiedyś zwrócę wszystkie pieniądze tacie, które musiał wydać za ewakuację szkoły.
Co roku prokuratura prowadzi ponad 200 postępowań w sprawie fałszywych alarmów bombowych. W listopadzie 2011 roku
2011 to było... Nie wiem, ale dużo, dużo lat temu, nie? Ja wtedy miałem... Z 5 lat? Z 5 lat? Ja nie mogę. Jaki ten odcinek jest stary, nie? Jak ja?
zdecydowano się zaostrzyć kary za tego typu przestępstwa. Zgodnie z artykułem 224 Kodeksu Karnego osoba, która składa fałszywe zawiadomienie o zdarzeniu zagrażającym życiu lub zdrowiu wielu osób, podlega karze od 6 miesięcy do 8 lat więzienia. Sprawca może zostać również obciążony kosztami akcji ewakuacyjnej oraz odszkodowaniami za straty spowodowane wstrzymaniem działalności danej instytucji. Fałszywy alarm bombowy to przestępstwo skutkowe, czyli takie, które następuje z chwilą podjęcia czynności przez wskazane instytucje. Samo przekazanie fałszywej informacji jest usiłowaniem popełnienia tego przestępstwa i również podlega karze, jednak w mniejszym wymiarze.
Dobra widzowie, no dziękuję za dzisiejszy odcinek. Był naprawdę okropny i smutny i głupi, ale przynajmniej się czegoś nauczyliśmy, nie? Więc jeżeli odcinek Wam się podobał, no to zostawicie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i piszcie mi, czy chcecie więcej odcinków 100, na ratunek 112 i jakie byście jeszcze chcieli paradokumenty. A na dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!